Kobieta, aby udowodnić swoją niewinność, pozwoliła jadowitym wężom pełzać po całym swoim ciele. Dopiero gdy potwierdziły jej czystość, węże odeszły. Wiedziała już, że był to spisek jej siostry. Poprosiła wcześniej starą babkę o pomoc, aby wszystko przygotowała, a ceną za oszukanie władcy węży było bycie żywcem pożartym przez węże. We wiosce panowała starożytna zasada. Każdego roku jedna kobieta musiała zostać złożona w ofierze władcy węży. 99 wybranych wcześniej kobiet zginęło, nie pozostawiając nawet ciała. W tym roku wybraną miała być jej siostra. Jednak siostra za nic w świecie nie chciała wyjść za mąż. Kobieta została zmuszona, by zająć jej miejsce i wyjść za mąż. Nieoczekiwanie to właśnie ją władca węży wybrał na swoją żonę, czyniąc ją jedyną kobietą oficjalnie nazwaną jego małżonką. Siostra, która uciekła, wpadła do jamy węży i została tam zmasakrowana nie do poznania. Doprowadzona do szaleństwa z zazdrości, obwiniała o wszystko kobietę. Ostatecznie napadła ją i zasztyletowała. Kobieta umarła z nienawiścią w sercu. Gdy ponownie otworzyła oczy, odrodziła się w dniu losowania. Przysięgła, że w tym życiu wszyscy, którzy ją skrzywdzili, zapłacą. Ku jej zaskoczeniu siostra również się odrodziła. Tym razem sama zgłosiła się, by zostać żoną władcy węży. Wszystko dla najwyższego zaszczytu. W obliczu prowokacji siostry i faworyzowania ze strony rodziców, kobieta tylko się uśmiechnęła i postanowiła grać dalej. Gdy losowanie ponownie wskazało młodszą siostrę, ta udawała przestraszoną i błagała starszą siostrę, by jej towarzyszyła. Kobieta przejrzała jej sztuczki, ale się zgodziła, wiedząc, że wspomnienia z poprzedniego życia są jej prawdziwą kartą przetargową. 3 dni później miały wyruszyć na ceremonię zaślubin. Siostra udawała bliskość i codziennie obserwowała kobietę, próbując odkryć sekret, dlaczego została wybrana. Kobieta zastawiła pułapkę. Późną nocą wysmarowała się zgniłym mięsem i wnętrznościami, sprawiając, że siostra uwierzyła, iż władca węży kocha odór rozkładu. Siostra z dumą ją naśladowała, nie wiedząc, że prawdziwy klucz był czymś, czego nigdy nie mogłaby się nauczyć. Wkrótce nadszedł dzień ślubu. Siostra nagle oskarżyła ją publicznie, twierdząc, że starsza siostra nie jest już czysta i przysięgając, że jeśli kłamie, niech pożre ją 10 tysięcy węży. Rodzice faworyzowali młodszą i zmusili kobietę do przyznania się. Wszyscy nalegali, aby przywódca klanu wrzucił ją do jamy węży. W tym momencie pojawiły się węże odpowiedzialne za inspekcję. Podpełzły do kobiety i czule ocierały się o nią, po czym ujawniły dowód, że nadal jest niewinna. Cały tłum oniemiał, a siostrę ogarnął paniczny strach. Kobieta chłodno przypomniała jej o złożonej przed chwilą przysiędze. Siostra uklękła i błagała o litość, ale było już za późno. Węże nagle stały się agresywne i rzuciły się na nią. Siostra upadła na ziemię, krzycząc.